Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Już kilka osób w komentarzu mnie pytało, jak tam Falkeny. No cały czas nie miałem czasu ich założyć. Nie miałem też auta, no bo było na poprawkach lakierniczych. Więc w końcu umówiłem się, więc ściągamy zimóweczki, całe koła. No a z letnich felg, tych oryginalnych, będziemy ściągać Michelinki. Od nowości były. W sumie sam bieżnik cały czas ok. Może nawet spróbuję je sprzedać, a nuż się komuś przydadzą. Jak wam mówiłem, są tylko tu na rancie tego typu pęknięcia. Reszta gumy w bardzo dobrym stanie. Tu boki gum, rzekłbym, że w stanie idealnym. Na szczęście wszystko mi się udało zapakować na plus C R V-ki. Więc tak to wygląda. No i jadę do wulkanizatora. Podobno za dziewięć dyszek mi to wszystko przełoży. Zobaczymy. Ok, gumy założone, Michelinki złożone na kupę. No to będziemy obserwować, jak się będą sprawować Falkeny. Generalnie ludzie są bardzo zadowoleni z tych gum. Model Z E trzysta dziesięć. Made in Turkey. Dzięki. Trzymajcie się.